Witam wszystkich entuzjastów ekosystemu Polkadot. Dzisiaj zaprezentuję Wam pewne narzędzie, które będzie na pewno pomocne przy poruszaniu się i korzystaniu z aplikacji w tym ekosystemie. Mianowicie jest to rozszerzenie do przeglądarki o nazwie polkadot kropka J S. Aby w jak najbardziej kompleksowy, a jednocześnie przystępny sposób przybliżyć Wam funkcjonalności tego narzędzia, omówię następujące kwestie. Po pierwsze, co to tak naprawdę jest i do czego służy? Po drugie, jak przebiega instalacja rozszerzenia? Po trzecie, jak założyć w nim swoje pierwsze konto? Po czwarte, jakie są dodatkowe funkcje rozszerzenia? Oraz na koniec, w jaki sposób to rozszerzenie współdziała z aplikacjami w ekosystemie Polkadot. A zatem, co to tak naprawdę jest i do czego służy? Polkadot kropka J S to rozszerzenie do przeglądarki, które zarządza waszymi kontami w ekosystemie Polkadot oraz umożliwia podpisywanie transakcji na tych kontach. Ale to nie wszystko. Rozszerzenie zapobiega też atakom phishingowym, ponieważ wbudowana w rozszerzenie funkcja nie pozwala połączyć rozszerzenia z aplikacjami, które zostały uznane za groźne lub umożliwiające atak phishingowy. Na widocznej stronie jest link do listy stron, które uznano za umożliwiające atak phishingowy, a także lista podejrzanych adresów kont. Z tymi stronami lub z tymi adresami rozszerzenie nie będzie współdziałać i ustrzeże Was przed utratą środków. Na stronie początkowej macie też linki do dokumentacji tego rozszerzenia oraz link do GitHub, na którym jest umieszczony jego kod, a także linki do aplikacji Polkadot kropka J S, które wykorzystamy przy instalacji rozszerzenia. Podsumowując, uważam, że rozszerzenie Polkadot kropka J S jest bardzo przydatne i pozwala ustrzec się przed ataki, atakami phishingowymi. Poza tym jest bardzo wygodne, jeśli chodzi o używanie go w połączeniu z aplikacjami Polkadot i dokonywanie transakcji w tej sieci. Aby zainstalować rozszerzenie, wchodzimy w link Extension, czyli z angielskiego rozszerzenie. I tutaj w pierwszej kolejności pokazują nam się przykładowe okna, jak to rozszerzenie wygląda w różnych momentach jego użycia.
Pierwsze okno pokazuje wiadomość, jaka wyskakuje w przypadku, kiedy będziecie chcieli połączyć rozszerzenie z jakąś aplikacją. Drugi obraz pokazuje rozszerzenie bez założonego jakiegokolwiek konta i z plusem na środku, który właśnie założenie tego konta umożliwia. Trzeci obraz to rozszerzenie z wieloma kontami, jakie zostały założone w tym rozszerzeniu. A czwarte okno to przykład podpisywania transakcji w aplikacji z wykorzystaniem tego rozszerzenia. Aby zainstalować rozszerzenie, w zależności od tego, jakiej przeglądarki używacie, wybieracie link instalacji w przeglądarce Chrome lub instalacji w przeglądarce Firefox. Wersja na Chrome działa także w przeglądarce Brave. Klikamy na to rozszerzenie i przechodzimy do Chrome Web Store, gdzie możemy dowiedzieć się trochę więcej na temat tego rozszerzenia, obejrzeć krótką prezentację z jego używania oraz oczywiście zainstalować to rozszerzenie w naszej przeglądarce. Wystarczy kliknąć klawisz Dodaj do Chrome. Następnie należy potwierdzić zgodę co do uprawnień, jakie dajemy temu rozszerzeniu. Jeśli zgadzamy się na to, jakie uprawnienia to rozszerzenie uzyskuje, klikamy klawisz Dodaj rozszerzenie. I w tym momencie rozszerzenie zostaje zainstalowane w naszej przeglądarce. Widzimy je jako pomarańczowe kółko z wpisaną literą P. Aby łatwiej nam się używało tego rozszerzenia i było cały czas dostępne pod ręką, możemy je przypiąć. Wówczas będzie cały czas widniało obok paska adresu. W tym momencie nasze rozszerzenie zostało zainstalowane. Przejdźmy teraz do założenia konta. Aby założyć swoje pierwsze konto w ekosystemie Polkadot, klikamy na zainstalowane wcześniej rozszerzenie. W tym momencie pojawia nam się okno, w którym jesteśmy informowani o tym, iż rozszerzenie nie wysyła żadnych naszych aktywności, żadnych zrzutów ekranu, nie stosuje trackerów ani analizy naszych zachowań oraz nie kolekcjonuje kluczy, adresów i innych informacji, które wprowadzamy do tego rozszerzenia. Wszystkie te informacje pozostają lokalnie na naszym komputerze. Poniższym klawiszem potwierdzamy, iż rozumiemy te informacje. Pokazuje nam się znane już okno, w którym możemy założyć nasze pierwsze konto w ekosystemie Polkadot. Jak widzicie, u góry są jeszcze inne klawisze, ale o tym powiem później. My wybieramy najprostszą opcję założenia pierwszego konta w ekosystemie Polkadot poprzez kliknięcie plusa na środku okna.
Ukazuje nam się panel tworzenia konta. Na razie nie została nadana mu nazwa, a adres to ogólny adres w środowisku Substrate, który niewiele nam daje. Najważniejsza jest rzecz poniżej. Mianowicie wyświetla nam się złożony z dwunastu słów tak zwany seed phrase. Jest to klucz złożony z listy słów, dzięki którym będziecie mogli przywrócić swoje konto w przypadku na przykład awarii komputera czy chęci importowania tego konta na innym urządzeniu. Klucze seed są najważniejszą rzeczą, jakiej musicie strzec, by chronić swoje środki przed kradzieżą. Jeśli jakakolwiek osoba uzyska dostęp i pozna wasze klucze seed, będzie miała dostęp do waszego konta i waszych środków na tym koncie. Polecam zatem spisanie ich na kartce i przechowywanie w bezpiecznym miejscu. Nie przechowujcie klucza na swoim komputerze, ponieważ w przypadku naruszenia bezpieczeństwa waszych maszyn ktoś nieuczciwy może uzyskać dostęp do waszych kluczy seed i uzyskać tym samym dostęp do waszych środków. W poniższym okienku potwierdzacie, iż zapisaliście sobie klucze seed i przechodzicie do następnego etapu. W tym oknie wybieracie, w jakiej sieci chcecie utworzyć swoje pierwsze konto. Może to być sieć Polkadot, Kusama lub inna z dostępnych tutaj. Co jednak w przypadku, gdy nie ma takiej sieci, w której chcecie założyć swoje konto? W ekosystemie Polkadot nie ma z tym problemu, ponieważ jeżeli założycie sobie konto w sieci Polkadot, konto to będzie miało automatycznie przypisane odpowiednie adresy w pozostałych sieciach tego ekosystemu. Będą to oczywiście inne adresy. W przypadku zmiany sieci także adres naszego konta się zmienia. Spójrzcie. Dzisiaj wybierzemy sobie sieć Polkadot. W kolejnym okienku nadajemy nazwę naszemu kontu, a następnie wybieramy dla niego hasło. Ja nadam mu nazwę test oraz nadam hasło. Jak widzicie, hasło musi mieć też odpowiednią długość. Po potwierdzeniu, czyli wpisaniu drugi raz tego samego konta, klawiszem na dole potwierdzamy, iż chcemy utworzyć konto z wykorzystaniem wcześniej zapisanych kluczy seed.
Jak widzicie, konto zostało utworzone i zostało opatrzone flagą oznaczającą, iż konto będzie wyświetlane w sieci Polkadot. Tym sposobem Wasze pierwsze konto w sieci Polkadot zostało utworzone. Aby skopiować adres konta, wystarczy kliknąć tę ikonkę i adres skopiuje się do zasobnika. Przejdźmy teraz do dodatkowych funkcji rozszerzenia. W pierwszej kolejności funkcje te kryją się pod tymi trzema kropkami obok adresu konta. Jak widzicie, możecie zmienić nazwę tego konta. Możecie utworzyć konto pochodne, o czym teraz nie będę mówił. Możecie eksportować konto, co jest istotną kwestią. Dzięki temu eksportowi możecie zapisać sobie tak zwany plik JSON, który zabezpieczony hasłem, które teraz wpiszecie, będzie umożliwiał Wam przywrócenie konta na tym samym lub innym urządzeniu. Jak widzicie, na dole został automatycznie pobrany do domyślnej lokalizacji plik JSON o nazwie, która jest identyczna z, z adresem Waszego konta. Polecam oczywiście nie przechowywać tego pliku na komputerze, ale na jakimś urządzeniu, które nie jest podłączone online. Możecie oczywiście też usunąć to konto, a dzięki wcześniej utworzonemu plikowi JSON później je przywrócić, a także wybrać, w jakiej sieci ma być to konto wyświetlane. Podobne funkcje kryją się pod tą ikonką. Tutaj mianowicie możecie zmienić motyw z jasnego na ciemny. Możecie zarządzać dostępem rozszerzenia do różnych aplikacji. Obecnie nie jest ona powiązana z żadną aplikacją. Możecie pozwolić rozszerzeniu na dostęp do kamerki w celu odczytywania kodów Q R oraz możecie po raz kolejny wybrać sieć, w której konto to ma być wyświetlane. Tutaj, jak widzicie, tych sieci jest już dużo więcej. Możecie też zmienić język, w którym opcje rozszerzenia będą wyświetlane. Na razie wybór nie jest zbyt bogaty. Oraz otworzyć to rozszerzenie w odrębnym oknie, by wygodniej się z niego korzystało.
I ostatnia grupa opcji pod ikoną plusa, która jest też podobna do wcześniej omawianych. Możecie tutaj stworzyć nowe konto, tak jak za pomocą tego plusa na środku rozszerzenia. Możecie także tutaj utworzyć konto pochodne. Możecie eksportować wszystkie konta, czyli pobrać plik JSON. Możecie importować swoje konto przy użyciu wcześniej zapisanych kluczy seed lub możecie przywrócić konto przy użyciu właśnie tego pliku JSON, który się tworzy podczas wykonywania funkcji eksportu. Możecie także zabezpieczyć to rozszerzenie przy użyciu portfela sprzętowego, na przykład Ledgera. Na koniec zaprezentuję Wam, jak zainstalowane rozszerzenie współdziała z aplikacjami w ekosystemie Polkadot. Aby przejść do tych aplikacji, klikamy na ten link. Jak widzicie, otwiera nam się okno ostrzegawcze, w którym rozszerzenie informuje nas, że, że mamy zamiar połączyć się z aplikacją umieszczoną pod takim adresem i abyśmy upewnili się, że jest to właśnie ta aplikacja, z którą chcemy się połączyć. Jeżeli adres się zgadza, udzielamy zgody. Domyślnie łączymy się z aplikacją w sieci Polkadot, potocznie zwaną portfelem, i jesteśmy w tej chwili w zakładce Network, czyli sieć, gdzie możemy monitorować produ- produkcję bloków, kto akurat ten blok, blok wyprodukował spośród walidatorów tej sieci, ale nie o tym miałem obecnie mówić. Jak pamiętacie, tworząc nasze pierwsze konto w ekosystemie Polkadot, ustawiliśmy, aby wyświetlało się ono nam w tej właśnie sieci. Sprawdźmy zatem, czy tak jest faktycznie. Przechodzimy do zakładki Accounts i jak widzicie, nasze testowe konto wyświetla się, a dodatek extension w nawiasie oznacza, iż pochodzi ono właśnie z zainstalowanego rozszerzenia. Jako że ustawiliśmy, aby konto wyświetlało się tylko w sieci Polkadot, nie powinno być widoczne w innej sieci. Sprawdźmy zatem, jak to wygląda w sieci Kusama. Przełączamy naszą aplikację na sieć Kusama I jak widzicie, w dziale Accounts nasze konto jest niewidoczne. Aby konto było widoczne we wszystkich sieciach, co może na początek być wygodną opcją, zmieńmy ustawienia tak, aby konto wyświetlało się w każdej z sieci. Odświeżymy następnie stronę i jak widzicie, także w sieci Kusama nasze konto testowe się wyświetla. Aby zobaczyć, jaki jest adres naszego konta w tej sieci, wystarczy kliknąć na tą kolorową ikonę i adres kopiuje się nam do schowka. Można też kliknąć nazwę tego konta. Z boku otwiera się panel, w którym widoczne jest, widoczny jest adres naszego konta, jego nazwa oraz stan naszego konta. Przejdźmy zatem do aplikacji w sieci ChainX. Jest ona dostępna pod adresem dapps kropka chainx kropka org. Jak widzicie, tutaj także otrzymujemy ostrzeżenie, by upewnić się, że rozszerzenie ma się połączyć z tą właśnie aplikacją. Jak widzicie, nasze konto jest już widoczne w-, także w tej aplikacji. Tutaj możecie podejrzeć nazwę tego konta i jego stan, a gdybyście mieli więcej kont, można też je w tym miejscu zmienić. Jak widzicie, konto to zasilone jest niewielką ilością tokenów P C X, czyli natywnych tokenów tej sieci. A zrobiłem to w tym celu, aby zaprezentować Wam, jak można stakować te tokeny w tej sieci. Aby zagłosować na jednego z, no, z walidatorów, przechodzimy do zakładki Staking Overview, gdzie wyświetlani są wszyscy aktywni walidatorzy tych sie-, tej sieci. Jak widzicie, można tutaj sprawdzić, ile tokenów stakuje sam walidator oraz Ta ilość jest tutaj oraz ilość stakowanych u niego tokenów przez nominatorów. Wybierzmy zatem sobie jakiś, jakiegoś walidatora, by zagłosować na niego, czym de facto stakujemy swoje tokeny. Dla wyjaśnienia dodam, że właśnie głosowanie w sieci ChainX oznacza stakowanie swoich tokenów. Widzimy tu na przykład node prowadzony przez walidatora. Node się nazywa ChainX Node. Jak widzicie, po prawej stronie jest klawisz Vote, czyli głosowanie. Jeśli zatem zechcemy zagłosować na tego walidatora, klikamy klawisz Vote i otwiera nam się okno, w którym widzimy, z którego konta mają pochodzić głosy, jest to nasze konto, oraz na jakiego walidatora głosujemy. Wpiszmy tutaj niewielką ilość, czyli jeden P C X. Należy także zawsze pamiętać, aby zostawić sobie niewielką ilość tokenów na koncie w celu opłacenia opłat, jakie wiążą się z każdą transakcją na sieci. W sieci Polkadot transakcje są bardzo tanie, więc nie musi być to duża ilość. Zatem chcemy zagłosować na tego noda jednym głosem, jednym tokenem. Wpisaliśmy tą kwotę, klikamy klawisz Vote, upewniamy się, iż wszystkie dane są prawidłowe oraz jaką transakcję wykonujemy, a tutaj informowani jesteśmy, jaka jest opłata. Klawisz podpisz i zagłosuj zakończy nam ten proces po oczywiście wpisaniu hasła do naszego konta. Klikamy na klawisz, otwiera nam się okno, w którym potwierdzamy transakcję, której szczegóły widzimy powyżej. Klikamy na klawisz Sign the Transaction, czyli podpisz transakcję i obserwujemy status u góry po prawej stronie ekranu. Zielony kolor komunikatu oznacza, że transakcja jest udana.
I aby sprawdzić, czy nasze głosy przeszły i są oddane na wybranego przez nas walidatora, wchodzimy w zakładkę My Staking. Jak widzicie, wyświetlany tu jest walidator, na którego zagłosowaliśmy, ilość głosów, jakie oddaliśmy. Tutaj za chwilę pojawi nam się ilość nagród, jakie uzyskujemy za głosowanie na danego walidatora, a po prawej stronie możemy zagłosować ponownie, możemy odebrać te nagrody, możemy usunąć głosy z tego walidatora albo przenieść je na innego. Oczywiście opcji w aplikacjach Polkadot jest dużo więcej, jednak ten poradnik miał, miał Wam zaprezentować te najprostsze funkcje, które przydadzą Wam się na początku przygody w ekosystemie Polkadot. Mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał i skorzystacie z informacji, jakie tu zostały zawarte. Na zakończenie życzę Wam, abyście polubili ekosystem Polkadot wzajemnością i zapraszam na kolejne filmy. Dziękuję za uwagę.